Siemano, ja jestem Pablito i witam was w kolejnym odcinku z Jackpot Clickera. Dzisiaj pokażę dla początkujących taki fajny sposób na zarabianie. Już wam mówię, o co chodzi, tylko do tego musicie mieć na początku około 6000. Musicie otworzyć 5 skrzynek, no 6 650. I tutaj jest mały zarobek, ale później to już wam szybko pójdzie. Na przykład tutaj 320, no 1000, no na przykład to 9000. I tak sobie kilka otwieracie, sprzedajecie to wszystko oczywiście. No tutaj to akurat nie pykło, ale w większości przypadków się to sprawdza. 470, no i 5000. No i później jak już zarobicie trochę na tym, to przechodzicie, tak jak zarobicie z 50 tysięcy na tym, to przechodzicie na wyższą rangę, czyli otwieracie Drake'i, oczywiście 5. I tutaj też jest duża szansa na zwrócenie się z nawiązką, na przykład 19 tysięcy, to uznajmy, że 20, 40, 47, 54, no i 56. No i tak to w sumie wygląda. To jest ogólnie fajny sposób na zarobek dla początkujących, jak i dla tych, co już są jakby wyższą rangę. No to to było na tyle. Zasubskrybujcie kanał oraz dajcie łapkę w górę i komentarz. Ja się z wami żegnam. Na razie.